Czy pociągi widma rzeczywiście istnieją? Podobno zwykle pojawiają się w nocy, wyłaniając z mgły. Niektóre wyglądają dość współcześnie, inne zaś jak z poprzedniej epoki. Najczęściej można je zobaczyć w miejscach, w których rozegrały się tragedie kolejowe. Kursują zazwyczaj regularnie, choć są i takie, które pojawiają się tylko w rocznicę związanej z danym pociągiem katastrofy. Czasami jednak mają zwiastować one nadchodzące nieszczęście. Świadkowie, którzy twierdzą, że widzieli pociąg widmo, zeznali, że bywa on ciemny i pusty, jednak zdarza się, że pojawiają się w nim duchy maszynistów bądź pasażerów. Jednym z dość znanych przypadków jest pociąg widmo z Ukrainy. Przed wojną zmierzający na Krym pociąg wjechał do tunelu i zniknął. Nikt nie wie, co się z nim stało. Kilkanaście lat później zaczęto widywać jego widmo w okolicach Połtawy. Jeden ze świadków zeznał, że ujrzał kiedyś na dworcu starodawnie wyglądający pociąg. Postanowił do niego wsiąść, jednak nie dał rady. Kiedy tylko dotknął klamki, poraził go prąd, a pojazd się rozpłynął. Pojawiła się nawet legenda, mówiąca o pewnym badaczu, któremu udało się wsiąść do widmo pociągu. Jednak to był ostatni raz, kiedy mężczyzna był widziany. Podobno i w Polsce można spotkać się z widmami pociągów. Zwykle pochodzą one z czasów I bądź II wojny światowej i przewożą niemieckich żołnierzy. Można usłyszeć wtedy dochodzące z nich wojskowe piosenki. Fantomy pojawiają się w miejscach, gdzie już od dawna nie ma torów. Przy próbie zbliżenia się do jednego z nich pociąg szybko znika. Znaleźli się również świadkowie, twierdzący, że widzieli widma jadących do obozów koncentracyjnych pociągów, zwykle do Auschwitz. Podobno można usłyszeć z nich dochodzące jęki i krzyki. Kolejnym znanym widmem jest amerykański pociąg pojawiający się w mieście Statesville. W sierpniu 1891 roku doszło tam do katastrofy kolejowej, w której zginęło 30 osób. Pociąg wykoleił się na moście, po czym spadł w przepaść. Od tamtego zdarzenia co jakiś czas wykoleja się w tym miejscu fantom, który według świadków wygląda bardzo realnie. Słychać nawet z niego krzyki pasażerów. Bardzo dziwnym przypadkiem było pewne zdarzenie z 1988 roku, które miało miejsce w Rosji, w obwodzie wołogodzkim. Dwóch grzybiarzy wybrało się na nieczynny od dawna odcinek kolejowy, który prowadził do lasu.
To, co tam zastali, zmroziło im krew w żyłach. Na torach leżały mocno poturbowane zwłoki, a krew nieboszczyka była rozbryźnięta na kilka metrów. Świadkowie byli pewni, że ten ktoś wpadł pod pociąg. Wezwali policję, jednak sprawę mimo wszystko nie udało się wyjaśnić. Od 20 lat nie jeździł tamtędy żaden pociąg, a ekspertyza wykazała, że ofiara zginęła przed 3 dniami od znalezienia, a przyczyną śmierci było zderzenie z czymś jadącym z dużą prędkością. Zakładano, że być może zwłoki nieszczęśnika zostały przeniesione z innego miejsca zbrodni, jednak wykluczono i tę opcję. Do czynnej magistrali było aż 12 kilometrów, a z człowieka zostały dosłownie szczątki, więc ciężko byłoby go przetransportować. Do tego ślady krwi, które rozciągały się na kilka metrów, również przeczyły tej teorii. Sprawa ta do tej pory nie została wyjaśniona. Czyżby zabójcą okazał się pociąg widmo? Jak myślicie, czy one rzeczywiście istnieją? Teorii na ich pochodzenie jest naprawdę wiele, od przesunięć w czasie po odtwarzania przeszłości. Może kiedyś ktoś z nas również zostanie świadkiem takiego zjawiska.